Cześć! Tak jak mówiliśmy, dzisiaj sprzedaż byków. Czekamy na pana Kubę.
Mamy dziś 17 maja. Te byczki, co w ostatnim filmie były nagrywane, czyli ten, ten, ten i ten rudy, co leży. I jeszcze dzisiaj, jak te będą miały ładne przyrosty, bo jak zobaczymy, ile będą ważyły, jaki przyrost dzienny. Jak będą miały przyrost dzienny co najmniej kilogram, to będziemy jechali dzisiaj jeszcze oglądać u tego pana kolejne byczki, bo pan ma na sprzedaż. Zaraz. No niech tu będzie, w ogródku. Pan Kuba przyjechał. Zaraz zobaczymy, ile byczki ważą. Zaraz będziemy je ładować. Myślę, że ten pierwszy byk, czyli ten rudy, myślę, że z 800 kilo będzie miał. Zaraz się przekonamy, bo on będzie pierwszy ładowany. Więcej jest?
8.
768. No on ma ładny. Czyli on ma przyrostu ponad kilogram. 40 kilo więcej.
73, 7, 8.
120. Ja myślę, że ten kolejny będzie ważył, czyli ten drugi 880. 880.
Ponad 850! 860! Czyli też ponad kilogram. Ten ma 860.
8, 6.
860! Czyli też ponad kilogram. Ten ma 860.
Maciek 8, 6, 6, 8, 6, 5.
Ten myślę, że będzie miał 780. Stoi? 793. Nie, 794, tak? 7, 9, dobra, 5. Ten ma 793.
A czekaj, 4,
Nie, 794, tak?
5, nie?
Już teraz ostatni. Ten myślę, że będzie miał 850. Ogólnie tych wszystkich, co są na tirze, wszystkie mają ponad kilogram przyrostu. Ale później w dalszej części filmu wam dokładne wagi powiem.
8, 4, 4, 5, 5, 1, 8, 6, 3, 8, 4, 4, 5, 5, 1. Ten drugi waży. Ale przyrosty ma lepsze niż ten pierwszy. No. Byczki załadowane. Jestem bardzo zadowolony, ponieważ wszystkie miały ponad kilogram przyrostu. Ale w dalszej części filmu, bo mam kopię paszportu, bo tata zawsze mi kseruje i ja mam to sobie zapisuję tam, jaki przyrost dzienny i ile ważyły, to wam nagram dokładny przyrost dzienny każdego z tych byczków i ile ważyły. A już pusto. A te dwa byczki najprawdopodobniej będą sprzedawane za miesiąc. Bo one jeszcze się załapały teraz na dopłaty, bo na początku maja skończyły 2 lata, więc one dopiero po dopłatach będą sprzedawane.
Idziemy teraz oglądać.
Teraz widzimy się przy paszportach. Oczywiście nie przy prawdziwych, tylko przy skserowanych, bo zawsze jak kupujemy byczki, to tata mi kseruje paszporty i potem sobie tam zapisuje, kiedy zostały przywiezione, sprzedane, przyrost dzienny. Paszporty skserowane. Wszystkie zostały kupione i sprzedane tego samego dnia. Przywiezione zostały wszystkie 30 kwietnia 2021 roku, a sprzedane zostały 17 maja 2022 roku. Pierwszy ważył, jak był kupiony,
343 kg.
a jak był sprzedany, to ważył.
768 kg.
Jego przyrost dzienny to kilogram i 11 dekagramów. Przechodzimy do drugiego. Ważył.
865 kg.
Ten byczek, jak był kupiony, ważył,
435 kg.
a jak był sprzedawany, to ważył.
865 kg.
Jego przyrost dzienny to kilogram i 12 dekagramów. Przechodzimy do trzeciego. Jak był przywieziony, to ważył.
399 kg.
Jak był sprzedawany, to ważył.
794 kg.
Jego przyrost dzienny to równy kilogram. I przechodzimy do czwartego. Jak był przywieziony, ważył.
400 kg.
Jak był sprzedawany, ważył.
865 kg.
Jego przyrost dzienny to kilogram przecinek 21 dekagramów. I to ten miał najlepszy przyrost dzienny, ten byczek ostatni właśnie. Dziękujemy za obstawianie wag i za wspólną zabawę. Teraz powiemy, kto był najbliżej.
Razem wyszły 3292 kg. Kacper Stokowski obstawił 3280.
Średnia waga wyszła byczków 823 kg. Pan Jan Boguszewski obstawił 800 kg. Trzeciego byka najlepiej obstawił Paweł Brodner 800 kg, a ważył 794.
Brawa dla tych, co najlepiej obstawiali.
I dziękujemy wszystkim, że obstawialiście wagi.
A teraz najważniejsze, jak wyszły cenowo.
Sprzedawaliśmy byczki w dość dobrym momencie, bo po pierwszej obniżce. Sprzedawaliśmy byczki na żywą wagę. Netto wyszły 13 zł za kilogram, czyli 14 brutto. Oczywiście to były HF-y, jakby były mięsne, to byśmy dostali trochę więcej. Teraz cena bydła dosyć mocno spadła. I to już koniec.
Zapraszamy do subskrybowania i lajkowania kanału. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!